Cześć, z tej strony Paweł Soczewski, a to są wieści ze świata AI, ze świata AI biznesu i nie tylko. To nowa seria i coś, co chciałbym zapoczątkować i opowiedzieć, co się zadziało w ostatnim czasie w świecie AI, a dzieje się bardzo dużo, więc warto przybliżyć najciekawsze rzeczy z ostatniego czasu. Także zapraszam Was do mojego komputera. Nie przedłużając, pierwszy news, pierwsza wiadomość, czyli pierwszy rok czatu GPT, tworu, który zapoczątkował, można powiedzieć, rewolucję AI i mocno przyspieszył to, jak sztuczna inteligencja się rozwija. Bez wątpienia OpenAI stworzyło coś gorącego i bez wątpienia OpenAI to teraz firma, która jest chyba najbardziej pożądana w całym światku informatycznym. I to, jak przez rok rozwinął się chat GPT i od czego zaczynał, jest niesamowite. Wszystkie rekordy praktycznie aplikacyjne, znaczy <laughs> aplikacji zostały pobite przez chat GPT i coś, co tak naprawdę zaczynało jako wiralowy bot do AI, przekształca się w coś, co naprawdę może nam pomóc nie tylko w biznesie, myślę, że w życiu codziennym. Jest niesamowite i to, jak przede wszystkim chat GPT zdominował rynek i to, jak inni też próbują urwać kawałek tortu i będą cały czas próbowali i wielcy gracze cały czas się tutaj dołączają do tego wyścigu. Pytanie, czy rzeczywiście będzie można zdetronizować OpenAI z ich czatem GPT. Zobaczymy w przyszłości. Możemy zobaczyć, jak dużo pobrań się zadziało aplikacji czatu GPT, która została wprowadzona jakiś czas po wypuszczeniu samego czatu GPT. No to są niebotyczne liczby, które myślę większość firm chciałaby osiągać. Także bez wątpienia mamy tutaj, jesteśmy świadkami historii i tego, jak się zmienia rynek i na pewno jak zmienił chat GPT rynek i ciekawe, ciekawe jak jeszcze zmieni cały rynek IT i jak nam pomoże na co dzień. Przechodząc dalej, zostając dalej w OpenAI, ostatnia drama, czyli to, że Sam Altman odszedł i przestał być CEO, czyli jeden ze współzałożycieli OpenAI, odszedł z zawirowania. Wydaje się, że sprawa będzie miała happy end. Sam Altman wraca jako CEO, zmienił się co prawda zarząd, ale najważniejsze, że Altman wrócił i wszyscy pracownicy, którzy grozili odejściem i chcieli odejść razem z Altmanem, też zostają.
Miejmy nadzieję, że tych zawirowań już więcej nie będzie, bo to tylko nam, użytkownikom, szkodzi i rozwój czatu GPT bez wątpienia, czy ktoś go lubi, czy nie, no przyczynia się do tutaj tej rewolucji technologicznej i na pewno mocny zawodnik to też mocny rozwój, więc miejmy nadzieję, że to już koniec zawirowań i chat GPT wróci na swoje i OpenAI przede wszystkim wróci na swoje odpowiednie tory. Przechodząc dalej, jedna z ostatnich nowości OpenAI, czyli sklep GPT, który ma być realną tutaj pomocą. Oczywiście jak wszystko z czatu GPT, a przede wszystkim ma być sposobem na dzielenie się tymi czatami, które każdy z nas może stworzyć i zmonetyzowania też tych czatów. Niestety miał się pojawić w listopadzie, jak sam Altman stwierdził, pojawiły się jakieś nieprzewidywane rzeczy, które spowodowały, że start został przestawiony na przyszły rok. Niestety musimy się uzbroić w cierpliwość, ale są już sposoby, jak możemy korzystać, jak możemy sprawdzać czaty innych użytkowników. Ostatnio nagrałem film o tym, gdzie pokazuję, jak choćby przy użyciu rozszerzenia AI PRM możemy przetestować i sprawdzać całą bibliotekę czatów GPT, gdzie już tam w kilkunastu tysiącach różnych czatów GPT możemy przetestować i sprawdzić, jak ten sklep GPT może w przyszłości wyglądać. Przechodząc dalej, Meta wypuszcza sporo nowych narzędzi AI. Jednym z nich jest tłumaczenie w locie dzięki sztucznej inteligencji, i które też zachowa tą ekspresję i ten wyraz i przede wszystkim poprawi, jak w locie już może być wszystko tłumaczone z języka na język. I już teraz pierwsze demo, które zostało udostępnione dla nas, pokazuje świetną rzecz i jak na razie co prawda z kilku języków tylko możemy tłumaczyć z języka na język, ale efekty są świetne i to, jak to się szybko rozwija, no to może być wielki przełom i to będzie naprawdę coś ciekawego. Tu widzimy test pokazany właśnie z angielskiego na hiszpański, jak to zostało fajnie przerzucone. Możemy zmienić właśnie emocje i w locie tłumaczyć swoją mowę.
Tu widzimy, jak właśnie Meta przetłumaczyła na bieżąco z angielskiego na francuski. Jest niesamowite. Testowałem, sprawdzałem, jak to wygląda z angielskiego na różne języki. No świetna sprawa. I myślę, że to będzie przyszłość i wielkie ułatwienie dla nas. Przechodząc dalej, trafiamy do Notion, czyli popularne narzędzie do zarządzania naszymi projektami, naszą firmą, czy wszystkim, co potrzebne i potrzebuje wymagania. Można powiedzieć, że rozbudowany notatnik, kalendarz, który tylko ogranicza nas wyobraźnię, jak możemy wykorzystać, dostaje właśnie swój AI, czyli sztuczną inteligencję i miejsce, gdzie będziemy mogli wykorzystać AI i będzie na przykład mogło nam pomóc czy uzupełniać, jak tu widzimy, dzięki sztucznej inteligencji jakieś materiały, czy na przykład zbierać różne informacje, wyciągać jakieś wnioski, czy generalnie pomagać nam we wszystkim, co mamy i posiłkować się przede wszystkim wiedzą, którą już mamy w Notion. No, zapowiada się świetne rozszerzenie, które co prawda jest płatne, ale myślę, że dla wszystkich użytkowników to będzie koszt zupełnie akceptowalny i to, jak zwiększy efektywność działania, może być czymś naprawdę ciekawym i te pieniądze nie wydaje się dużo. Kolejna rzecz to nowy SDXL Turbo, czyli silnik do generowania obrazów w czasie rzeczywistym, czyli coś nowego, coś, co wiele firm rozpoczyna i to chyba będzie nowy trend w generowaniu obrazów przez sztuczną inteligencję. I ClipDrop wprowadza to i już teraz możemy przetestować i możemy zobaczyć, jak w locie to działa. Sprawdźmy, jak to może nam zadziałać. Wpisałem kawę. Teraz kawa na białym biurku. Dodajmy jajka i bekon. Dajmy zaparzacz. Myślę, że możemy zobaczyć, jak to działa i to jest kolejna świetna rzecz, że nie musimy czekać i nie musimy generować naszych obrazów. Ciekawe udoskonalenie, że nie musimy czekać na wygenerowanie tego obrazu. Zobaczymy, jak to wpłynie na wszystkie generatory, które dzięki sztucznej inteligencji potrafią stworzyć dla nas obrazy. Przechodząc dalej, mamy Magnific AI, czyli Nowe narzędzie, które może zwiększyć nam i poprawić obrazy, które mamy i możemy sprawdzić, jak na przykład przerobi obraz, który jest słabej jakości, na coś większej jakości, lepszej jakości. Co prawda narzędzie płatne, ale myślę, że dla kogoś, kto obsługuje grafiki i tworzy grafiki i potrzebuje wysokiej jakości grafik albo chce urozmaicić swoją pracę, koszt może być zupełnie akceptowalny. No, efekty są naprawdę świetne i to, jak ulepsza nasze zdjęcia i jak może poprawić naszą pracę, no to znowu zwiastun ciekawych <laughs> możliwości sztucznej inteligencji, tym razem z obrazami. Tu widzimy, jak obraz kiepskiej jakości został poprawiony, jak dostajemy no coś naprawdę świetnego. Sprawdźcie, zobaczcie. Kolejne narzędzie tego typu to Krea AI, które jest do przetestowania za darmo. Trzeba się zapisać na listę oczekujących, ale w przeciwieństwie do Magnific AI będziemy mogli przetestować za darmo. Ja sam aktualnie też czekam, jestem na liście oczekujących, aby móc przetestować. Zasada działania jest podobna, gdzie będziemy mogli przerabiać nasze obrazy też w czasie rzeczywistym, czyli też idziemy w tym kierunku tego real time'u i tego, żeby tu i teraz jeszcze szybciej to przerabiać. Też będziemy mogli zwiększać jakość i polepszać nasze obrazy. Warto śledzić, warto się zapisać do listy i myślę, że już niedługo będziemy mogli przetestować te świetne narzędzie. Kolejna rzecz, Microsoft wprowadza w kolejne miejsce DALL-E 3, czyli Windows 11 dostanie nową integrację i tym razem wszystkim znany Paint dostanie swoje DALL-E 3 i będziemy mogli generować tam obrazy i pomagać sobie samym w tworzeniu jeszcze lepszych grafik i będziemy mieć możliwość dodania dzięki przyciskowi Co-Creator dodania bezpośrednio w Paincie DALL-E 3. Świetna rzecz, to cały zestaw, to jedna z rzeczy z tego zestawu, który Microsoft zapowiedział i które cały czas dodaje do Windowsa 11 i to, jak się rozwija, też jest bardzo ciekawe. Co prawda jeszcze w polskiej wersji językowej nie mamy możliwości przetestowania Painta, ale znając życie, jak to szybko się rozwija, pewnie przy kolejnych update'ach już to zostanie u nas wprowadzone i to jedna z pierwszych rzeczy, które się pojawią i które wejdą zapewne w skład tej rewolucji AI w całym systemie Microsoft Windows. Przechodząc dalej, mamy Amazon Q, czyli rozwiązanie od Amazona, które będzie generatorem też AI, który będzie mocno ukierunkowany na biznes, na naszą pracę i przede wszystkim dopasowany, czyli tym razem kolejny wielki, duży gracz chce stworzyć sztuczną inteligencję, która będzie zapewne łatwo i mocno elastycznie mogąca być dopasowana do biznesów i ja zakładam, że jak Amazon Web Service się za coś bierze, no to prawdopodobnie to będzie świetne rozwiązanie i biznesy pewnie już nie mogą się doczekać, aby dopasować swoją sztuczną inteligencję i stworzyć coś na wzór właśnie czatu GPT, który będzie dopasowany i mocno stworzony pod nas, dla naszych potrzeb i to tylko pokazuje, w jakim kierunku idą wielcy gracze i co będzie przyszłym trendem na pewno na 2024 rok. Przechodząc dalej, trafiamy do Pika, czyli startup, który będzie generował, który generuje i tworzy materiały wideo, oczywiście używając sztucznej inteligencji. Właśnie podał informację, że zebrali 55 milionów i to tylko pokazuje, jaki jest potencjał i przede wszystkim jak dobrym narzędziem będzie Pika Labs. Możemy zobaczyć, co Pika już teraz może zrobić. Właśnie się szykują do wprowadzenia wersji 1.0. Co prawda jeszcze nie możemy jej przetestować. Na oficjalnej stronie możemy się zapisać i też dołączyć do listy oczekujących. Na oficjalnej stronie też widzimy, możemy zobaczyć, co już teraz jest w stanie wygenerować sztuczna inteligencja w filmach. Zapowiada się bardzo ciekawie i kolejny mocny przeskok, kolejna czy rewolucja, może nie rewolucja, ale mocna ewolucja tego wszystkiego. No, myślę, że to jest kierunek, w którym znowu 2024 sztuczna inteligencja naprawdę będzie zmierzać i możemy <laughs> tylko przewidywać, jak to się jeszcze mocno rozwinie. Przyszłość rysuje się mocno AI, <laughs> można powiedzieć. Na koniec informacja, że chiński rząd podjął ważną decyzję i stwierdził, że obrazy AI mogą mieć prawa własności i nie mogą być używane. Głośna sprawa w Japonii, gdzie Ktoś użył japońskiego zdjęcia i go przerobił i tak naprawdę rząd chiński stwierdził, że to było bezprawne i to jest pierwsza taka mocna decyzja, która może wpłynąć na to, jak będzie regulowana sztuczna inteligencja, jak przede wszystkim prawa autorskie będą brane pod uwagę. To są tematy, które mocno, myślę, tutaj w najbliższych czasach będą poruszane. I na pewno wielcy i wielkie tutaj rządy, organizacje będą się za to zabierać i będziemy widzieć coraz więcej tych regulacji i praw, jak AI się będzie rozwijać. Można powiedzieć, że jeszcze to jest w pewnym sensie Eldorado i mamy dużo możliwości, ale za jakiś czas myślę, że i pod tym kątem w 2024 szykuje nam się mocna rewolucja pod względem prawnym. Warto śledzić choćby i sprawdzać, jak będziemy mogli z tego korzystać i jak będziemy przede wszystkim, myślę, mogli na tym zarabiać lub właśnie komuś płacić, żeby móc korzystać z czegoś, co teoretycznie jest przez nas stworzone, a wcale takie nie musi być. To było podsumowanie najciekawszych moim zdaniem newsów z ostatnich dni w świecie sztucznej inteligencji. Jeśli dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś się nauczyliście albo wpadliście na jakieś fajne narzędzie, to bardzo proszę Was o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół, komentarza. Bardzo mile widziane wszystkie reakcje, za wszystkie bardzo dziękuję. Zapraszam Was do moich poprzednich filmów, do moich następnych filmów, które się pojawiają codziennie. Za dzisiaj dzięki wielkie za uwagę. Dobrego dnia, do usłyszenia. Hej.